W czwartym dniu zaczynam od biegania. Nie nagrałem nawet śniadania, bo zapomniałem. Nie mogę już wszystkiego po prostu nagrywać, bo się tutaj ze mnie kursanci śmieją. Trochę się wczułem, muszę przyznać szczerze. No i co? Lecimy, a w międzyczasie przebitki z zajęć. Ja po skończonym treningu udałem się jeszcze raz na spacer, żeby nagrać dla Was te wszystkie przebitki, te wszystkie piękne okoliczności przyrody, których we wcześniejszych dniach nie miałem okazji Wam pokazać. Oczywiście nie biegałem z kamerą, dlatego jeszcze raz musiałem się udać na ten spacer, ale już teraz nadrabiam. Co chciałbym Wam pokazać? Za moimi plecami znajduje się Zalew Sulejowski, w którym normalnie, jak pogoda dopisuje, można się wykąpać. A na tym wyjeździe dopisuje i to bardzo. Po przeciwnej stronie oka kamery znajduję 5 minut, myślę, spokojnym krokiem przez las, pensjonat, w którym aktualnie mieszkamy, czyli Libra. Jeżeli uda mi się zrobić tego battle flipa, to umawiamy się tak, że ty subskrybujesz ten kanał. Nieważne. Po obiedzie, którego wyjątkowo nie nagrałem, przyszedł czas na moją kolej.
Kill the demons of my mind ever since you came around. We a river running wild. How could I have been so blind?
Kuba, opowiedz naszym oglądaczom, co się właśnie <laughs> oglądaczom.
Oglądaczom, widzom za odbiorników. Więc ogólnie to jest taki spontaniczny również pomysł, ponieważ często DJ-e potrzebują zdjęć, a nie mają czasu sobie właśnie samemu te zdjęcia zrobić, więc wyszedłem z inicjatywą, aby właśnie zdjęcia takie produktowe były zrobione właśnie dla naszych kursantów do promocji w internecie.
Więc działajmy.
Działajmy.
Jest ważne i ciekawe, istotne, że ten uśmiech jest słyszalny przez mikrofon, bo musicie pamiętać, że nastrój mówiącego jest słyszalny w mikrofonie. Tak samo jak słyszalny jest alkohol. Tak jest. Możemy od zera, na przykład jak już ktoś tam gra, to ustawia sobie 2,5 i jest ok, tak? Raz, półtora, dwa, dwa. To pokazuje nam 2,5 grama.
Widzicie? Zgadza się? I mam dowód na urządzeniu wagowym jak u złotnika. Może zrobić sobie to drugi na przykład. Jak
Na koniec dnia część grupy zdecydowała się szlifować jeszcze swój repertuar przed jutrzejszym egzaminem, a ci co bardziej głodni udali się na ognisko skosztować kiełbasek i wszelkich innych dobrych rzeczy. I tym sposobem zakończył się czwarty dzień naszego wakacyjnego szkolenia.
There's nothing that we can